Ludzie z mojego pokolenia mieli to szczęście, dziadersi, że rodzice zazwyczaj byli zajęci, nie mieli czasu, nie mieli też fetyszu organizowania swoim dzieciom czasu od początku, od rana do późnego wieczora, niezliczonych zajęć dodatkowych, jednych, drugich, tenis, basen angielski, francuski, hiszpański, hawiejaki, poczynających od groteskowych kasków, które mają chronić przed upadkami, kiedy dziecko uczy się chodzić. Byliśmy wolni, mogliśmy łazić sobie po budowach, rzucać się pacynkami, etc. Dziś absolutnie byłoby to niemożliwe, no bo przecież gdzie tam by się rzucali pacynkami błota, jeszcze by sobie coś złego zrobili. Absolument, absolument. No słuchajcie, czy naprawdę dzieciakom daje takie szczęście to po szkole od razu tenis francuski czy inny, tak naprawdę zero czasu na kontakt z innymi. No inna sprawa, że nie dorośli już są winni i nie wychowujący są winni temu, że często ten kontakt z innymi odbywa się wyłącznie za pośrednictwem smartfona. Więc nie wszystkiemu jesteśmy winni oczywiście my rodzice, ale taki nadmierna, toksyczna nadopiekuńczość, nadmierne, toksyczne organizowanie całego czasu, moim zdaniem może sprawić, że dzieci i młodzież nie rozwija się właściwie, nie socjalizuje się w swoim własnym środowisku w sposób naturalny, bez zaplanowania każdego ruchu i każdego kroku. Wcale też niekoniecznie w ten sposób rozwiną się ich najlepsze dyspozycje i możliwości. Przecież nie wszyscy mamy takie same możliwości i dyspozycje. Może czasem pozwolić im samym do diaska wybrać. Jeśli coś ich jara, coś lubią, oni sami na to wpadną, bez dowożenia wszędzie. My wszyscy, którzy dowozimy, etc., jedne, drugie, trzecie. Czasem niestety ze smutkiem potem stwierdzamy, że nie działa, nie chcą, wcale ich to nie jara i są nawet dość smutni. Może więc ten przesyt, nadmiar, nadmierna troskliwość, nadmierna organizacja wcale nie jest potrzebna. A może jest przyczyną nawet wielu problemów psychicznych. Tak do rozważenia.